Siemano, siemano, kolejny test. Nie założyłem czapki. Tym razem sok tłoczony jabłko z gruszką. dziesięć pięćdziesiąt dałem, jeszcze sobie trzy soki kupiłem i jeszcze mieszankę studencką za trzy trzydzieści, także nie wiem, jak to wyszło. Te chyba były po trzy złote. Sok tłoczony jabłko z gruszką, to może być dobre. Sok tłoczony z jabłek pięćdziesiąt pięć i gruszek czterdzieści pięć. Dobra, pijemy. Mm. Ale pyszny. Mm. Pyszniutki. Mm. Boże, tą gruchę tak dobrze czuć. A szał. trzy złote. Dzięki. Pyszny.